I są odpowiedzią na wyzwania i postulaty są rozliczane w okresach kwartalnych.
Dla pszczelarzy lub zastanowić się nad utworzeniem nowego funduszu pszczelarskiego, wsparcia produktów pszczelarskich, miodu, pyłku, propolisu, pierzgi, mleczka itd. Chociaż
Świadomość rzeszy pszczelarskiej, jaka w Polsce funkcjonuje. To jest blisko 100 tysięcy ludzi. My na etapie konsultacji społecznych
Pszczelarzy ziemi świętokrzyskiej. A ja tak od strony może bardziej przyrodniczej. Przez owady należą m.in. jabłonie, ogórki, wiśnie.
No i co? Koniec obrad komisji. Powiem, że wysłuchali nas, pszczelarzy, co mamy do powiedzenia. Był dobry jakby odzew, dobry wydźwięk tego, co mówimy. Część posłów jakby popierała nasze postulaty i tak dalej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Miały być poprawki zgłoszone teraz, no ale tam było chyba 11 czy 12 różnych poprawek i tam tak ustalili po prostu, że jakby, no, można powiedzieć, dali nam słowo, że się tym zajmą, ale te poprawki mają być tam zgłoszone w sekretariacie, w drugim czytaniu, coś tam, coś tam, wiecie, nie wiem, nie znam się na tym, nie? W każdym razie, no, przewodniczący komisji i tam inni posłowie powiedzieli, że tak, tak, zajmiemy się tym i tak dalej, będzie zgłoszone, będzie przegadane. No zobaczymy, co z tego wyniknie. A na razie co? Na razie idę jakieś picie, kanapkę, bo głodny jestem po prostu jak ło. No i będziemy jechać do domu. Trzeba pomieszkać troszeczkę. Co się udało załatwić, to zobaczymy za jakiś czas.